Co poznasz i co doświadczysz na warsztatach? Nowoczesne techniki pracy z ciałem. Oddech, głos, TRE. RTZ, racjonalna terapia zachowań, czyli praca z przekonaniami ograniczającymi. Praca z podświadomością i, że tak powiem, rozbrajanie mechanizmów obronnych, które nam nie pozwalają puścić zablokowanego stresu z ciała. I z jakimi korzyściami możesz wyjść? Pierwsze, uwolnić napięcia i stres ze swoich tkanek, mięśni, szczególnie w obrębie pasa miednicowego, ponieważ będą też ćwiczenia na mięśnie dna miednicy. Następnie zrozumiesz lepiej potrzeby swojego ciała, a jeśli rozumiesz potrzeby swojego ciała, to dostarczasz mu to, co potrzebuje, a jednocześnie rozpoznajesz swoje nie, czyli co szkodzi i co przeszkadza swojemu ciału, co powoduje, taki plusowy skutek jest tego taki, że łatwiej nam postawić granice, powiedzieć nie, więcej nie mogę. Co jeszcze? Przetworzyć tak zwane trudne doświadczenia, uwolnić je z naszego ciała, a jeśli by się okazało, że to jest trudniejsze niż się spodziewałaś, w poradni IZYSS możesz skorzystać ze wsparcia psychologicznego, zatem jest to bardzo holistyczne podejście. I ostatnie z takiej grupy, wzmocnij swój, że tak powiem, układ emocjonalny, czyli swoje zasoby emocjonalne, czyli nauka samoregulacji, czyli to, że w różnych ekstremalnych sytuacjach wiem, jakie mam zasoby i mogę z tych sytuacji wyjść, samoregulować. Samoregulacja jest podstawą zdrowia psychicznego i fizycznego. Zatem zapraszamy, poradnia IZYSS i Renata Oczkowska, trener pracy z ciałem, ale również coach i co jeszcze bardzo ważne, ponieważ wsparcie tego programu jest właśnie ze strony Polskiego Stowarzyszenia TRE, zatem jeśli, droga kobieto, znalazłaś się w jakiejś bardzo trudnej sytuacji finansowej i nie możesz sobie pozwolić nawet na te bardzo promocyjne warsztaty, które teraz się zaczynają, zgłoś się do nas, ponieważ stowarzyszenie oferuje dofinansowanie tych warsztatów. Zatem nie zostawiaj tego. I jeszcze raz podkreślę, jeśli jesteś osobą, menadżerką, matką, opiekunką i wpływa, i że tak powiem, pracujesz z innymi osobami, to pamiętaj, że Twoje odstresowane ciało, Twój uregulowany układ nerwowy powoduje to, że daje stabilizację i reguluje te słabsze układy nerwowe, co jest bardzo pomocne, kiedy jesteś mamą, Świetne, bo masz przewagę konkurencyjną, kiedy prowadzisz zespół i łatwiej go wyregulować, kiedy coś się niedobrego zadziewa i kiedy jesteś wsparciem zawodowo, ale osobiście dla osób, które akurat tego wsparcia potrzebują. Na przykład nasi rodzice, na przykład mam taki zawód, nauczycielki, policjantki, pracownicy społecznej, albo wspieram przyjaciółkę, tak, w trudach. Zatem nie tylko dla siebie, nie tylko dla innych, ale zawsze z intencją, że robię to dla siebie. Nie przychodzimy tutaj ratować świata.